Dlaczego nam uciekłeś? Nie uciekłam, poszłam na spacer. No, mama, nie. Dlaczego uciekłaś nam? Nie uciekłam, kochaniaczki. Proszę, musimy na spacer. Myślałam, że tą dzieciostkę tam odkurzać, wiesz? Uciekłam, bo tu oknąłeś Nie, ucieknąłam. Wiesz, ucieknąłeś? Po prostu mam cię do mostu odcięłego, uciekłam do Słucham. Nie, nie możesz mnie samego zostawić. Nie, bo uciekam, tak? Tak. No, będę się teraz chciała pilnować, dobra? Tak. No. no to odkurzaj dalej.